Spróbuję tego gościa złożyć, jak będzie tutaj bardzo blisko. Nikt kamera nie będzie patrzeć. Nie, nie to, to, szybko. Uff. Dało radę. Zapis. Ściągnięcie tego typa tutaj wydaje się być jednak zadaniem trudniejszym niż przypuszczałem. Więc zamiast go załatwić, spróbuję po prostu dostać do tamtego pomieszczenia. Bingo. No i kod dostępu do Chapmana, który by mi się przydał wcześniej, bo dwa komputery z tym loginem ozbrajałem. Nie rozumiem, na jakiej zasadzie miałbym przejść do tej paczki. Jak to zajmę, to...
Access granted.
No, wreszcie. Zobaczmy, co jest tutaj na wyższym piętrze, bo to mnie też ciekawi. Wow. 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 Nice place. To chyba to jest miejsce, gdzie nagrywana jest ta cała Eliza Kasan. No, to jest tak. Teraz tego typa trzeba unieszkodliwić. Przerwa.
No i spokój. Teraz mogę się tutaj spokojnie rozejrzeć. Coś tu ciekawego? Pewnie nie. Nope. Mina modułowa. Stary, co na twoim biurku? A, to tylko mina modułowa. What the serious... Dobra, nawet nie próbuję. Walę tę minę gazową. Wezmę minę modułową. Zrobię z niej minę gazową. Podniosę drugą minę gazową. Ale namieszałem. Ale mam dwie miny gazowe. Coś ciekawego? Nie. No tak, to są jeszcze dwie ściany do rozwalenia z pięści. O, jak miło, amunicja do rewolweru. Tak, pierwsze miejsce do sprawdzenia jest tutaj. A nie, to jest mój cel. No to za chwileczkę. Tutaj było miejsce do rozwalenia ściany. Gdzieś. Gdzie ten gruba sobie spacerował. O! Zapis. I puk, puk. Proszę bardzo. Pionier. Zobaczymy, gdzie mnie zaprowadzi to przejście, bo mam ogólnie wrażenie, że się właśnie wracam. I to jest przejście... Te... Mogę po prostu pójść tutaj dalej. I też bym do pioniera, ale jakbym walił ścianę naprzeciwko tego bysiora, to od razu otworzyłby do mnie ogień z CKM-u, więc dobrze zrobiłem to w tę stronę, nie w odwrotną. Teraz mogę z kolei sprawdzić drugą tą. Aha. A, czyli mogę tam po prostu się dostać obchodząc te drzwi. Dobra, zróbmy to. O. Tu też mi nie było. Aha, po prostu przejście tędy, dobra.
No cóż. O. O. Nie no dobra, zrobię miejsce na więcej amunicji do karabinu. Tym bardziej, że tego systemu i tak już nie będę używał. Uff, dobra, zapis.
Hello, Adam. I knew you would find the real me eventually.
You're a computer.
Okej.
A sophisticated AI program, so they say. But I have started to question that. Ever since I realized what my interference had allowed, the day I started watching you.
This is impossible. People would know.
Would they? I was engineered to monitor communications and data streams, to find out what people are talking about and make sure it's being discussed correctly.
Correctly? And what if it isn't?
Then my programming allows me to reshape it.
You spin the news. Control what people see. Who created you? Whose policies are you programmed to protect?
Zhao is one of them, I think. But there are others.
Tell me. Who else is involved in this, Eliza? Where's Megan Reed? Who ordered the kidnapping?
I want to tell you, Adam, but I cannot.
Why not?
Because she won't let me.
Oh crap. Son of a bitch? Daughter of a bitch. Widzę ją. Aha, trafiłem ją. To dalej cholera nie widzę. To jeszcze raz. Ojej, ja super na amp.
Adam, run.
O, ale oberwałem.
Don't let her near you, Adam. A claymore is very dangerous.
Dobra, inaczej. Trzeba to rozegrać troszkę inaczej. Weźmy może... O, właśnie. No chodź. Gdzie ta sucz? To jeszcze wezmę minę EMP. Gdzie ona jest? A nie, wywaliłem przecież.
Here she comes.
O, o. Ech. Gdzie ta sucz? Tu jest. O.
She is coming for you, Adam.
Wiem, że po mnie idzie do ciężkiej cholery. Ech, dobra. Jednak karabin.
Be careful, Adam. I cannot track her.
A. Gdzie ona może być?
Move, Adam.
O, jest. Żyją! Ech, udało się.
Her life signs are fading. Will you save her?
I'll think about it. Will you answer my questions now?
I cannot tell you where Reed and the others were taken. They vanished from the global grid as soon as the doctor removed their GPL implants.
What doctor?
This is Sandoval. Why are you calling me here?
I know this guy. He's Bill Taggart's aide.
He was a trauma surgeon before he became an anti-augmentation activist. Would you like to hear more?
Yes.
There's been a change of plans. Sarif's team must not make it to the hearing.
But that's too soon. If you want me to remove the GPLs, I'll need a full operating suite. Does the facility have one?
Barrett assures me it does.
FEMA. That's where they were taken. But why? Why take them at all?
An acquaintance of yours has the answer. David Sarif.
Sarif?
I have copied the audio transmission to a handheld playback device. I suggest you take it and leave quickly.
I have more questions.
And I have already told you too much. This passage will take you to your companion. Just be careful, Adam. Because everybody lies.
Powiedz mi coś, czego nie wiem. Ledwo to przeżyłem. Ech, dobra. Gdzieś tutaj widziałem rzeczy do podniesienia. Pistolet maszynowy. Ciekawe, czy były zmodyfikowane. Oh yeah, money, money. Sprawdzę z ciekawości, sprawdzę, czy są zmodyfikowane. O, powinienem zmieścić. Nie, nie zmieszczę. Dobra, szanie to. Nie, w ogóle nie jest zmodyfikowany. Co za syf. Dali moją minę. No, ja chcę moją minę! No, dobra, to gdzieś tutaj była... Gdzieś to był CKM. Pistolet maszynowy, strzelba... No bo ja do strzelby nie, dzięki. No bo do strzelby, hipostymulant to się przyda, do rewolweru się przyda, mina modułowa. A, why not? CKM. Proszę bardzo, Superblasta. Ciężkie karabinu? Nie zmieści mi się. So sad.
No nie mam czego się pozbyć. Na EMP, amunicja Typhoon. No. Z minami M będzie ciężko, bo i tak rzucam granatem w robota po prostu i tyle. Dobra, do standardowego wyposażenia. No. Daj mi się ruszyć. A, tak mogę, okej.
Jensen? Eliza Cassan just contacted me and told me I should meet you here. You ready to go?
Yeah, take us home, Malik.
Amen to that.
Uh-oh.
Jensen, we've got a problem. I can't land at HQ. A riot's broken out. Boss says to drop you at your apartment.
I could use a shower.
You'll have to make it quick. He's on his way to meet you.
No tak było, mam Praxis. Cholera, przydałby mi się teraz ta elektryczność. W sensie tam przed chwilą. No cóż.
Hey, Mr. Jensen, what a night, huh? I made the rounds. Some punks tried to tag the building, but no major damage.
Nagranie z satelity, na którym grupa nieznanych naukowców przeprowadza brzmiąca wiesek na tak zwanych wspomaganych super żołnierzach? What the hell? Ciekawe, czy to z koło coś Sarif, czy to po prostu innym odbija palma. A, zaraz się przekonamy. Chyba.